Witam serdecznie wszystkich widzów na nowym filmie. Weekend e, aktywny. Byłem wczoraj na siedemdziesiątce oddziału Jura Łazy, siedemdziesiątej rocznicy. Wcześniej byłem odwiedzić e, hodowlę z oddziału Oleśnica. E, z tych wydarzeń nakręciłem reportaż. Zapraszam do oglądania. No a dziś e, z mojego gołębnika e, dziś przyjeżdża kurier, żeby zabrać gołąbki, więc wysyłka gołąbków, a także mam Wam do zaprezentowania gołąbki od kolegi. Cała hodowla jest likwidowana. Jak ktoś jest zainteresowany, można sobie zobaczyć, może komuś się coś spodoba.
No a tutaj chciałbym jeszcze kolegom pokazać gołąbki, e, które kolega tam zakupił ze Słowacji. Są na nie papiery, rodowody, są do nabycia, a gołąbki na loty pięćset kilometrów, siedemset kilometrów i pod wspólne gołębniki. O, <clears throat> tu jest jeden z nich, e, numer jedenaście siedemdziesiąt osiem, dwulatek. E, to są takie gołąbki pod długi dystans i pod wspólne gołębniki. Można zobaczyć samczyk. Jak się one tu trzymają. Stały nabrał. Przepiękny jest. Przepiękny. Pokażę jeszcze jednego z tej rodziny. Ten jest jeszcze dostępny, ten drugi już jest zamówiony, ale pokażę, jak te gołąbki wyglądają. Tam jest linia gołębi i Vandenabele. Są rodowody, to można tu zaraz wstawię w rodowody, żeby koledzy sobie mogli rodowody zobaczyć. O. Widzimy, tak się samczyk prezentuje. O, tu jest drugi. Tu jest drugi z tej rodziny, ten już jest zamówiony. O, jedwabiste upierzenie. To jest drugi z tej rodziny. Mogą koledzy sobie zobaczyć gołąbka. No, jest, jest gołąbek. I oko ma piękne. Jest gołąbek klasa. Jest kilka, jest jeszcze jego siostra. Siostra jest dostępna.
Są gołąbki zlikwidowanej hodowli. O, przepiękny jest. No i tutaj mamy e, trochę z ulotki od tamtego Słowaka. Pierwsze miejsce w Sport E, O S Rużomberok, to chyba oddział. Pierwsze miejsce Sport C, pierwsze miejsce World Best Pigeon Dilte dalekiej trasy, pierwsze miejsce Majstrowsko-Słoweńska, Mistrzostwo Słowenii, super dalekie trasy, pierwsze miejsce Sport G, roczniak, pierwsze miejsce World Best Pigeon krótkie trasy, pierwsze miejsce Sport H w dwa tysiące dwudziestym czwartym, pierwsze miejsce Standard Sport H. To są pierwszy, drugi, trzecie jego pozycje. I tego jest znacznie więcej, bo pierwsze miejsce H, pierwsze w standard, pierwsze miejsce długie trasy, potem drugie miejsca, drugie miejsce loty powyżej siedemset kilometrów, trzecie miejsce powyżej siedemset kilometrów, trzecie miejsce Sport I powyżej pięćset kilometrów. Także możemy zobaczyć najlepsze loty. Tu mamy pięćset dwadzieścia pięć kilometrów, piąty, piętnasty, dwudziesty, pięćset pięćdziesiąt dwa kilometry, pierwszy, drugi, czwarty, piąty, szósty, dziewiąty, pięćset pięćdziesiąt osiem kilometrów, pierwszy, pierwszy, drugi, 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 trzeci, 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 czwarty, szósty, siódmy, ósmy, ósmy, dziewiąty, dziewiąty, sześćset trzydzieści osiem kilometrów, drugi, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, szósty, siódmy, ósmy, dziesiąty, dwunasty, dwunasty, trzynasty i tak dalej, i tak dalej. I dalej, e, siedemset pięćdziesiąt osiem kilometrów, pierwszy, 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 drugi, drugi, trzeci, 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 czwarty, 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 piąty, szósty, ósmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dziesiąty, dwunasty, dwunasty, trzynasty, trzynasty, siedemset sześćdziesiąt osiem kilometrów, pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, dziewiąty, jedenasty, dwunasty i tak dalej, i tak dalej. Także te gołąbki słowackie pochodzą właśnie tutaj od tego hodowcy widocznego tutaj na, na zdjęciu, a, który ma bardzo dobre wyniki w długim dystansie, zresztą na wszystkich dystansach oraz, e, na wspólnych gołębnikach. Także jest tych gołąbków, e, dwanaście, e, jest też ich, mm, kilka dostępnych, e, jakby ktoś był zainteresowany. Tutaj natomiast gołębnik od kolegi, no i rodowody bezpośrednio gołąbków, e, które są do nabycia. Także są rodowody, mam je tutaj w wersji elektronicznej. Także To jest, <clears throat> to są dokładnie te gołębie, które są w ofercie do nabycia przez kolegów. Także jak ktoś tymi gołąbkami jest zainteresowany, to są wszystko gołębie z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dwa zaprezentowałem tutaj na początku filmu. Na początku filmu, jeszcze na innym moim filmiku też są pozostałe, więc tak te gołąbki się prezentują. No i tutaj pakuję gołąbki, gołąbki kolegi z Czech. Kolega sobie zamówił dwie pary z linii właśnie Szelens. U kolegi to tak było sparowane. Tu jest samczyk, samczyk sto pięćdziesiąt cztery, dwudziesty, dwudziesty rok. Mam tutaj podgląd. sto pięćdziesiąt cztery. No dosyć taki <clears throat> o, ładny. Jeszcze nawet takie czarne plamy ma płowy. Na jednolotka do spierzenia. Myślę, że fajny samczyk. I z nim jest samiczka y, szelęska. Szelęska dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden. To jest ta czy ta? dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden. Ej, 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 ej. Jesteś tyś to ty? E, nie, to jest druga. Już, już oglądamy. A, akurat pudło podwójne. Ta, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden. Szelęska. I one były razem w parze. Samiczka dwulatka. To jest cała para. I druga para. Najpierw złapię samiczkę. Samiczka szelęska dwadzieścia pięć jedenaście. Jeszcze sobie sprawdzę. dwa pięć jedenaście. Dcera Szelens, złota para. Też jedna do spierzenia. O. Brązowe oko. Piękna samiczka na brązowym oku.
I samczyk e, dwa pięć zero trzy. On był z nią w parze. dwa pięć zero trzy. On był z nią zaparowany. Ej, nie. Też zgrabny samczyk. To jest cztery sztuki dla kolegi. No Mirek był u mnie e, wczoraj. Tak, wczoraj rano. Przywiózł jeszcze gołąbki, nawet takiego malucha <clears throat> z sablonów. E, jeszcze jednego późniaczka ze złotej pary sablonów. Taki późniaczek tu jest. No bo tu więcej siodełek nie ma, żeby wszystkie pomieścić. Także jak zostaną te gołąbki, które tu są wysłane, to jeszcze będą przywiezione kolejne do wysyłki. Także w tym tygodniu będą systematycznie wysyłane. O, tu jest, tu jest drugi, drugi z złotej pary sablonów. Sablony, e, czyli gołębie e, Marcela Albrechta, linia B A K siedemnaście. E, tam jest ten pstry. Tu też z tej pary są. O, tu jeden jest, tu drugi jest. Tu jest. E, no jest ich tu. Tu tych tam jest. O, kolejny. A część jest zamówiona, także te najpierw co zamówione będą wysłane. Tam na górze jest. No, te szelensy tu są. Raz, dwa, te ciemne, tu, tu. E, tu jest szelenska. <clears throat> Taki sam samczyk gdzieś jest. Tu jest kapitalna samica z Krugerów. E, tu jest szelens, a tu jest ciemny. O, z Krugerów. O, jak wygląda, można sobie zobaczyć. E, I jeszcze tu ciemny jest. Gdzie on mi uciekł? Zresztą pokażę w ręce, może jakieś gołąbki. Tutaj e, z sablonów. To akurat młode, tegoroczne. O. Mówi, cała hodowla jest likwidowana. Wszystkie gołąbki są sprzedawane. Także tu jest, tu jest, właściwie nie wiem do końca, czy to samczyk, czy samiczka. Te, co były poparowane, to łatwiej, te młode tegoroczne trudniej. Tu jest kapitalna, kapitalny ciemny. O, ciemny. Plecka na brązowym oku.
Tu jest jego mama, z tego co się orientuję. A tu młody z szelensów, e, z sablonów. Tata dwunasty rocznik, mama dwa tysiące piętnasty rocznik. Z dwóch stron. Ostatni młody, taki późniaczek. O, tu ciemny. Najlepiej, aby ktoś chciał większą ilość, bo to w pojedynkę wysyłać. A kupę czasu zajmuje. A coś już tych gołębi tu będzie wysłanych, ale coś jeszcze jest dostępne. O, i nawet tu jest taka ruda. Także jak koledzy są zainteresowani, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie. Dobry lot. W miarę możliwości będę coś tu prezentował. W najbliższym czasie będą wysyłki zrobione, także ci, co zamówili, to te gołąbki będą wysyłane systematycznie, a kolejne w kolejnym tygodniu. Także można też oczywiście przyjechać, odebrać osobiście. Serdecznie zapraszam.